Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku rozegramy sobie pojedynek pomiędzy Barceloną a Realem z saszetkami z kolekcji Panini Top Class dwa tysiące dwadzieścia dwa. Przygotowałem tutaj szesnaście saszetek. Mamy loga Barcelony i Realu. Wszystko liczymy za jeden punkcik. Startujemy, moi kochani. No i popatrzcie, od razu pierwsza karta jest właśnie już dla Barcelony. Wpada line-up. Jordi Alba, Pedri, Sergio Busquets i Frenkie de Jong. Więc pierwszy punkt dla Barcelony. I od razu drugi. Mamy Ter Stegena na karcie Idol. No, konkretna saszetka. Paris Saint-Germain, Manchester United, Inter i Real. Jest odpowiedź Realu też. dwa jeden. Toni Kroos spada. No i nie wiem, czy patrzyliście, moi kochani, na meczyk, gdzie Real grał z Paris Saint-Germain. Przegrywali po pierwszym meczu jeden zero. W drugim u siebie zaczęli też niezbyt dobrze, bo Mbappé strzelił na zero jeden. No ale w ostateczności w drugiej połowie Real strzelił trzy bramki dzięki Benzemie i to Real awansował do kolejnej rundy Ligi Mistrzów. No i my tutaj mamy drugą saszetkę. Oblak z Atletico, Paris Saint-Germain właśnie też wspomniane Messi, Mbappé, Neymar i trzecia specjalna Celik, Idol z Lille. A na bazowych mamy Manchester City, Liverpool i jest Barcelona. Trzeci punkcik Braithwaite zdobywa Barca i jest trzy jeden. Kolejna saszetka i znowu mamy Oblaka z Atletico. Następnie Barcelona. Teraz jest trzecia sztuka line-upu, czyli ta końcowa. Gavi, Depay i Fati. Czwarta karta. Guerreiro z Borussii Dortmund, Idol. I bazówki Inter, City i Juventus. No proszę, jest Robert Lewandowski na karcie line-up tutaj. Miller, Zane, Lewy. Z Manchester United Maguire, kapitan. I karty bazowe. Pedri, Barcelona pięć do jednego. Manchester United, Barcelona, Braithwaite sześć jeden. I Liverpool. No, będzie tutaj chyba pogrom. Przynajmniej na razie tak to wygląda, sześć do jednego. De Bruyne, Manchester City i znowu Manchester City line-up na kartach bazowych. Bayern, Inter, Borussia i Chelsea.
Szósta saszetka, więc jesteśmy w połowie w tym momencie. I wpada Beckham, legenda Manchesteru United, David Beckham. I druga specjalna to Carrasco, idol Atletico Madryt. Z bazówek Juventus, Ajax, Borussia i Liverpool. Rozpoczynamy drugą połowę. Kolejne sześć saszetek i jest ponownie Barcelona. Frenkie de Jong, top midfielder. I mamy siedem do jednego. jedenaście Borussia Dortmund, logo Manchesteru United, a z bazówek Borussia, Inter i Juventus. Chelsea line up, Paris Saint-Germain, Neymar, idol, Manchester City, Ajax, Barcelona, Sergi Roberto. No coś się tutaj dzieje. osiem do jednego. Inter. Cztery saszetki nam zostały. I jest totalna, totalny odlot Barcelony, wynik hokejowy. Liverpool, Robertson i znowu Barcelona. I mamy ponownie tą kartę, która wcześniej wpadła line up. A więc dziewięć do jednego. Mbappé, Paris Saint-Germain, tutaj mamy Bayern, jest Real, Nacho. Druga karta i Borussia. dziewięć do dwóch. Manchester City, Mahrez. Line up Ajaxu. Bazówki Lucas Vazquez. Mamy Real, trzeci punkt. Chelsea, Borussia i Fati z Barcelony. dziesięć do trzech. I będzie rarka, moi kochani. Jestem ciekaw, kto wpadnie. Bo mamy karty odwrócone. Borussia, Juventus, Atletico, Borussia i Real. Mendy, czyli czwarty punkcik, a rarką jest Messi. Bar-, yy, przepraszam, Barcelona już tak od razu z kopyta, ale to jest Paris Saint-Germain. No przecież od tego sezonu gra w zespole z Parku Książąt. Ok, ostatnia saszetka, wynik na ten moment dziesięć do czterech. I jest line-up Manchesteru United, logo Realu, a więc piąty punkt. I mamy jeszcze z Barcelony Erika Garcia, czyli jedenasty punkcik, Ajax, Chelsea i znowu Barcelona, Depay. No coś niesamowitego, dwanaście kart Barcelony wpadło w tych dwunastu saszetkach, czyli praktycznie średnia jedna saszetka to jedna karta z Barcelony. No i pięć kart Realu. dwanaście do pięciu, tak jak mówię, wynik hokejowy, ale można się było tego spodziewać, że będzie dużo kart, bo mamy tylko czternaście klubów, więc na pewno takie wyniki będą zawsze, gdzie będzie wynik tak naprawdę nie piłkarski, tylko hokejowy. Cieszę się na tą rarkę z Messim. Jak się nie mylę, moja trzecia trafiona. Dajcie znać, co myślicie odnośnie dzisiejszego odcinka. No i napiszcie, jakie chcielibyście jeszcze inne pojedynki pomiędzy drużynami, bo jak wiecie, mam dużo tych saszetek, więc czekam na Wasze komentarze. Ok, dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!